Szczęść Boże! Pan Jezus mówi dzisiaj: niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Pomyśl dzisiaj o słowach, najpierw tych ludzkich, które nie chcesz, żeby przeminęły, żeby one dalej miały swoje znaczenie. Może to są słowa dobroci, może to są słowa wyznania miłości. A później zastanów się o tym, jakie słowa Pana Jezusa są dla Ciebie najważniejsze, jakie słowa Ciebie umacniają, bo Słowo Boże również daje trwałość, bo również Słowo Boże umacnia w miłości, umacnia w tej właściwej pozycji życia, żebyśmy nie zgubili kierunku. Panie Jezu, proszę Cię, żebym dzisiaj przypomniał sobie te słowa, które mają dla mnie największe znaczenie w moim życiu, na których mi najbardziej zależy, żebym ich nasłuchiwał, żebym także sobie przypomniał, które z Twoich słów, z Twoich przypowieści budują moje życie, które mnie ukierunkowują, które mnie określają. Daj mi, Panie, na dzisiaj to światło, żebym później z innymi mógł się dzielić również dobrym słowem, które jest trwalsze niż niebo i ziemia. Amen. Niech Was błogosławi i strzeże na cały dzień Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, dla mnie takimi słowami jest scena nad Jeziorem Galilejskim, kiedy Pan Jezus pyta Piotra, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Czy miłujesz mnie? A później Pan Jezus pyta, czy ty mnie po prostu kochasz, czy mnie po prostu lubisz? Dlatego, że te słowa pokazują bardzo mocno, że Pan Jezus zawsze schodzi ze swoimi wymaganiami do poziomu człowieka. Nigdy nie jest gdzieś ponad nami, nigdy nie stawia nam poprzeczki wyżej niż my jesteśmy w stanie doskoczyć. Naprawdę. Także to są takie moje ważne słowa. Z Bogiem.